Witajcie, z tej strony Uluru. A dzisiaj otworzymy sobie dwie paczuszki, które niedawno odebrałam ze skrytki. Jedna <laughs> niestety czekała troszeczkę długo, za co bardzo przepraszam. No ale już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Pierwszy wygląda tak o i z tyłu mamy piękną narysowaną Uluru. A druga paczuszka przyszła taka, która jest troszeczkę większa i chyba trochę się spodziewam od kogo, bo już ta osoba, prawdopodobnie to jest ta osoba, która mi dawała znać już w komentarzu, że ta paczka niedługo będzie. Dobra, ale najpierw sobie otworzymy tą paczuszkę, chociaż w sumie to jest taki bardziej liścik niż paczuszka, no ale myślę, że można nazwać to też paczuszką. Dobra, środek wygląda tak o, tutaj chyba już piękny liścik się wyłania, a tam w środku mamy jakieś rzeczy, które pewnie będziemy musieli po kolei otwierać, no ale zobaczymy zaraz. Najpierw przeczytajmy liścik. I liścik wygląda tak o. I tak właśnie jak myślałam, <laughs> jest to właśnie, no, liścik. No i dobra, zacznijmy czytać. Hej Uluru, mam na imię Ala i jestem Twoją fanką. Chciałabym Ci podziękować, że jesteś na YouTubie. Dzięki Tobie nauczyłam się dużo rzeczy o LPS. Na przykład jak odróżnić podróbkę od oryginału lub różnych prototypów. No to bardzo się cieszę, że jestem tą osobą, która Cię nauczyła takich, można powiedzieć, podstawowych rzeczach dotyczących pet shopów. No i mam nadzieję, że dalej ze mną będziesz i no, cieszę się, że czegoś Cię nauczyłam <laughs> z moich filmików. Jeszcze raz Ci za to dziękuję. Pod listem znajdziesz też jedno pytanko oraz nie zabraknie prezentów. Ojejku. <laughs> Do zobaczenia i pozdrawiam. I tu mamy pytanko. Czy lubisz brokat? No, lubię. Fajny jest brokat. W ogóle no Uluru ma na sobie brokacik. Więc no, lubię. I mamy jeszcze PS, mój ulubiony kolor to też fiolet. O, no to super. Ja sobie <laughs> zrobiłam paznokcie fioletowe przed nagrywaniem. No i ogólnie również Cię pozdrawiam i dziękuję bardzo za wysłanie do mnie paczuszki oraz za ten bardzo miły liścik. Dobra, teraz zobaczmy, co tutaj mamy dalej w środku. Czy tutaj trzeba po kolei, czy można jak się chce otwierać? Tak, mamy tutaj kilka rzeczy. Dobra, czyli ogólnie tutaj nie mamy z góry nałożonego, <laughs> jak mamy po kolei otwierać. Więc teraz tutaj wybiorę może co pierwsze. Ogólnie tutaj chyba to już jest taka już luźna rzecz, więc może najpierw weźmy tą rzecz. I to jest chyba laptop po prostu. O, ale śliczny Uluru LPS. Ale piękny, bardzo się postarałaś.
Śliczny. Bardzo fajny. To będzie od dzisiaj nowy laptop Uluru. No i to co pierwsze? W sumie nie wiem. No to może tak, mamy tutaj dwie takie prezenciki, można powiedzieć, dla LPS, więc myślę, że możemy od tego zacząć. Znaczy no, <laughs> iść dalej. Dobra, to weźmy najpierw ten. Okej, dobra, co my tutaj mamy? O, to jest pióro, a tutaj mamy takie miejsce na ten tusz, tak? Tusz, atrament. O, ale to pięknie wygląda. Ja, jeszcze fioletowe. W porównaniu do figurki to jest takiej wielkości. I naprawdę mega ładnie to wygląda. Prześliczne, widać, że się bardzo postarałaś. Dziękuję bardzo. I teraz otworzymy kolejny dla LPS. O, możemy powiedzieć stokrotkę, chociaż nie wiem, czy są fioletowe stokrotki. Ale to mi się tak ze stokrotką skojarzyło, ale bardzo ładny kwiatek. Też własnoręcznie robiony. Jest śliczny, bardzo śliczny. Dziękuję bardzo. Można na przykład szczepić do pet shopa albo, nie wiem, tak położyć jako jakąś ozdobę. Myślę, że teraz możemy otworzyć dla Uluru. I tutaj Uluru chodzi raczej o figurkę, bo później będziemy otwierać dla ciebie, więc <laughs> no, to pewnie dla mnie. Także najpierw otwórzmy dla Uluru. Dobra, domyślam się, że to jest kokardka chyba. I miałam rację, mamy piękną fioletową kokardkę. Własnoręcznie robioną, bardzo ładna. I teraz nie mam jak czym tutaj przyczepić, ale na następnym filmiku Uluru będzie mieć tą kokardkę. Także Uluru, bardzo dziękuję. Dobra, i ostatnia rzecz, która była w kopercie, to jest dla Ciebie. Dobra. O, czyżby to było? O, ale piękne. Jeszcze to jest ta buźka. W sensie chodzi mi, że ten nosek, uśmiech, wąsy to jest tak jak mam na swoim awatarze na YouTubie. I to może być, myślę, że też na tylko magnesik, ze względu na to, że to jest to, zaraz zobaczę. Nie, jednak nie. Jednak to nie jest magnesik, ale można to gdzieś sobie przyczepić albo gdzieś położyć, no żeby było na przykład powiedzmy na bransoletce albo na naszyjniku. Naprawdę, na wiele różnych sposobów można to użyć i naprawdę dziękuję, jest mega śliczne, widać, że się postarałaś. I to były wszystkie rzeczy od Alicji. Bardzo Ci dziękuję, Alicjo, za no wszystko, co znajdowało się w paczce, bo wow, naprawdę bardzo mi się podoba. Widać, że się postarałaś nad paczuszką i jeszcze raz Ci dziękuję. A my teraz przechodzimy dalej do następnej paczuszki. Dobra, środek wygląda tak o i jak możecie zauważyć, to już jest chyba o wiele więcej rzeczy. Dobra, ja teraz będę szukać liściku i no, i zaraz sobie go przeczytam, jak go znajdę, ale chyba już go mam. O, jaki ładny! Patrzcie.
A, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, i mamy tak, mamy list Uluru LPS. Z tyłu mamy jeszcze tutaj fanarcik Uluru. I teraz tak, musimy to otworzyć. To się otwiera tak o. O, czekajcie. O, zobaczcie, jest w formie komputera takiego. Ale super, bardzo fajny pomysł, bardzo ciekawy. Jeszcze chyba w takiej formie liścika nie dostałam, więc mega fajnie. No dobra, no to lecimy czytać liścik. Hej Uluru, mam nadzieję, że rzeczy, które Tobie wyślę, się Tobie spodobają. Na pewno się spodobają, o to się nie martw. I mam na imię Nela i bardzo lubię Cię oglądać. O, to mi bardzo miło. Co znajdziesz w paczce? I tutaj mamy pierwszy myślnik, jakieś ubrania dla LPS. Drugi myślnik to jest stolik, technologia do LPS. Później będziemy mieć krzyżówkę. I jeszcze list, właśnie go czytasz. A, okej, dobra. Jeszcze mam tutaj napisany pierścionek oraz fanarty. Ło, pierścionek. <laughs> Dobra, i mam tutaj jeszcze PS. Mała promocja, też mam kanał na YouTubie, nazwa Nafi LPS TV. No to bardzo fajnie. Wejdę w wolnym czasie na Twój kanał. Wszystkich oczywiście też zapraszam. Myślę, że ma bardzo ciekawe filmiki. No, dobra. No i teraz tak, tutaj mamy tą krzyżówkę. Czyli jednak to nie jest w formie komputera, albo może to też było w formie komputera, ale tutaj mamy krzyżówkę i teraz tak, musimy powpisywać. To ja idę po długopis i zaraz zobaczymy, co to wyjdzie. Dobra, tutaj mamy taki trójkącik i to jest chyba J. Dobra, więc piszmy J. J albo I w sumie, nie wiem. Ale wydaje mi się, że chyba bardziej J. No dobra, dalej mamy E. Tutaj mamy S, kółeczko. To będzie chyba T. Tutaj E. I to będzie chyba S, tak już zgaduję, bo jest napisane jesteś. No dobra, no i tutaj teraz lecimy dalej. I tutaj mamy taki. To będzie chyba to, tak mi się wydaje. No wydaje mi się, że to będzie tak. <laughs> Tak, no bo nie ma chyba innego. To weźmiemy S. Później mamy takie serduszko, to mamy U, P. Tu będzie P. Tu będzie E. I tu mamy połowę serduszka, więc chyba będzie R. No dobra, no i w krzyżówce wyszła nam jesteś super, ojejku. Miło mi bardzo. No dobra. No to liścik mamy przeczytany i lecimy dalej. Dobra, ogólnie wyjęłam wszystko z paczki. Mamy 6 numerków i jeszcze jest kilka rzeczy luzem, więc pomyślałam, że może najpierw zaczniemy od tych rzeczy, które są tutaj właśnie luzem. <laughs> Dobra, i najpierw zaczniemy sobie od fanartów, które są mega ładne. Tutaj mamy Uluru i napisane vlogi, LPS, shopping, tak, custom, wpadki i paczuszki od widzów.
<laughs> Bardzo fajny. I jeszcze mamy jeden fanart. I też mamy tutaj Uluru w takiej bardziej formie człowieka. Tam też jest w takiej formie człowieka. Ale ma tutaj na przykład buty oraz sukienkę nałożoną. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Właśnie zauważyłam, że jeśli chodzi o short hairy, to zazwyczaj jak są w formie takiej ludzkiej, to mają właśnie takie proste, długie włosy. No i właśnie Uluru też jest short hairem i tutaj są właśnie też proste, długie włosy. No, ale fajnie. Fajnie, że sobie takiego wyobrażacie już. To nie jest mój pierwszy fanart z Uluru w wersji człowieka, ale też jest właśnie bardzo podobny. Znaczy wszystkie właśnie są takie podobne do siebie. Więc fajnie, że jest jakieś takie wyobrażenie. Następnie były przyczepione naklejki na tym, ale niestety wypadły, ale już Wam pokazuję, jak te naklejki wyglądają. I pierwszą mamy taką pszczółkę bądź osę. Potem mamy truskawkę. <laughs> Mamy jeszcze mniejszą pszczółkę w serduszku oraz jeszcze takie serduszko, więc bardzo fajnie. Przykleję sobie to gdzieś później, tylko w sumie nie wiem jeszcze gdzie. Znalazłam dziarę, w sensie <laughs> tatuaż, który się robi tak, że się właśnie tutaj odkleja, przykłada się do ręki, czy tam, no gdzie się chce, na ciało w ogóle. Się zamacza wodą, później ma się dziarę na kilka dni, więc sobie zrobię. Jak będę mieć jakąś imprezę czy coś, to pójdę sobie w dziarze. Wszyscy mi będą zazdrościć, że mam dziarę. I ostatnią rzeczą, która była luźno włożona, to oranżada strzelająca. Jeszcze takiej nie jadłam, więc chętnie spróbuję. Dziękuję bardzo. Będziemy eksperymentować z moją siostrą, bo pewnie też się dołączę <laughs> do zjadania jej. No dobra, no i teraz będziemy zaczynać od numerka 1, który wygląda tak o. Dobra, nie spodziewałam się. Mamy więcej fanartów. I pierwszy fanart to mam spanielkę, która to była chyba spanielka fioletowa, tak mi się wydaje. Ewentualnie jakaś jeszcze inna, ale po prostu na pierwszy rzut oka pomyślałam o tej fioletowej, ale w sumie może to być też taka brązowa z ciemnymi brązowymi dodatkami. Albo tą, którą mam, nie wiem, w sumie może być kilka spanielek. Możecie dać w komentarzu, o której od razu pomyśleliście. Ja pomyślałam właśnie o tej fioletowej, ale bardzo ładnie narysowane. Później mamy Uluru w serduszku i nie wiem w sumie, czy to jest w wersji, czy to jest wzorowane na mojej maskotce, czy to jest tak, jak sobie mnie wyobrażacie, jako człowieka. Bo w sumie jestem zawsze ciekawa, jak wy sobie mnie wyobrażacie jako człowieka. Czy na przykład wyobrażacie mnie, że jestem wysoka, bądź niska, czy mam właśnie kręcone włosy, czy proste, czy jakiś kolor jasny włosów, czy właśnie może jakiś ciemny, czy jakiś pofarbowany. Nie wiem, naprawdę, to mnie bardzo ciekawi, więc jeśli chcecie, macie czas, to proszę napiszcie mi, albo nie wiem, jak chcecie, możecie nawet narysować, jak sobie mnie wyobrażacie, bo naprawdę To mnie bardzo ciekawi. No, a zanim pokażę twarz na YouTubie, to no chciałabym <laughs> wiedzieć. I ostatni fanart to mamy Uluru, która pokazuje takie zdziwienie, ale bardzo fajne. Bardzo, bardzo ciekawe takie zdziwienie. Jeszcze takiej Uluru zdziwionej chyba nie miałam w wersji fanartu, więc bardzo fajnie, dziękuję. I lecimy do numerka 2, która jest z serduszkiem. I w środku mamy taki zeszycik. Z tyłu wygląda tak o, bardzo ładna okładka. No i w środku oczywiście puste strony. Dobra, później mamy takiego laptopa, który sam, zobaczcie, stoi. Znaczy nie laptopa, przepraszam, komputer. I do tego mamy jeszcze klawiaturę. Bardzo fajny komputer. Później ostatnią rzeczą, która była w dwójce, to mamy, tutaj jest napisane kocyk zawinięty, który wygląda tak o. I też może fajnie tak imitować właśnie taką jakąś drugoplanową rzecz, tak do scenerii, do serialu na przykład, więc bardzo dziękuję, na pewno mi się przyda. No i teraz lecimy z numerkiem 3. Okej, w numerku 3 było takie coś i w sumie na początku miałam takie, co to jest, ale chyba jednak to jest stolik, który trzeba później skleić troszeczkę, żeby bardziej się troszeczkę trzymał, ale bardzo fajny, dziękuję. Czas na numerek 4 i w środku mieliśmy lampę. Lampę Gina, ja Wam mówię, to jest lampa Gina, która myślę, że ona się uaktywni o północy, czy tam nie wiem, o której ten dżin przychodził. I będę mogła powiedzieć 3 życzenia, także dziękuję bardzo. I w środku mieliśmy jeszcze worek z karmą na przykład, bądź z jakimś innym jedzeniem, płatkami na przykład. Nie, można na przykład tutaj jakiś właśnie rysunek tak przykleić, że jakieś tam płatki czy coś tego typu. Też bardzo fajny dodatek, nie miałam takiego, także dziękuję. I teraz numerek 5. Wow! Tutaj w numerze 5 mamy same królewskie klejnoty. Mam tutaj dwa naszyjniki, jeden ze złota, drugi z jakichś szlachetnych kamieni. Mamy kolejne złote dzieło, koronę, boa oraz piękne kryształy bądź kolczyki. Dziękuję bardzo za te skarby. Na pewno mi się przydadzą. Są przecudne. Jestem bardzo zaszczycona, że mam takie królewskie dary. I mam już ostatnią rzecz z dopiskiem coś dla Ciebie. Dobra, mamy tutaj magiczny worek. Boję go otworzyć, bo nie wiem, co tam jest. Uuu, zobaczcie, mamy kolejne dary. Zobaczcie, mamy nawet diamenty. Wow. To jest pierścionek! Tak, to jest pierścionek. Ojej! Dopiero teraz. Jaki fajny. Ja chcę go założyć. Czekajcie, bo się nie mieści na palec. Dobra, zmieścił mi się na małym paluszku, więc mam pierścionek, ale ładny. Bardzo fajny, dziękuję, będę go nosić. Dobra, i tutaj mamy różne, tutaj już ich nie będę wysypywać, ale wydaje mi się, że to miało być chyba też Coś i się niestety chyba odczepiło. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie rzeczy. Naprawdę wow, bardzo dużo ich było. Jeśli chcecie wysłać do mnie paczuszkę, to oczywiście w opisie macie adres, na który możecie je wysyłać. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i mam nadzieję, że do usłyszenia. I oczywiście życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!